Hej, zaczekajcie! Wolniej! Nie jestem wuefistą. I dźwigam kamerę. Ach, ci młodzi. Żadnego zmiłowania nad starszymi. Przypominam, odstęp, odstęp, panowie i panie. Nie żebym był zazdrosny, ale miejcie na uwadze względy sanitarno-epidemiologiczne. Dzień dobry. W kolejnym odcinku z cyklu Nauka w czasach zarazy gościmy parę napalonych na ćwiczenia wuefistów. Oj, coś mi się zdaje, że ta dwójka ostro weźmie was w obroty. Witamy naszych gości, pani Ania
Dzień dobry.
i pan Marcin.
Dzień dobry.
A tak w ogóle to co wy tu razem robicie?
Spotkaliśmy się przypadkowo, uprawiając biegi.
Czy to prawda, panie Marcinie?
Prawda, prawda.
A, no czyli nie złamaliście kwarantanny, że się tak sobie umawiacie i, i że niby to jakaś randka w lesie czy coś, okej.
Nie, nie. Przestrzegamy wszystkiego.
Okay. <laughs> Dochodzą słuchy, że w miastach ludzie gremialnie odwiedzają place zabaw czy e, takie jakieś siłownie na powietrzu. Wy jako nauczyciele wychowania fizycznego pochwalacie coś takiego?
Nie, absolutnie. Za, y, wirus może utrzymywać się do kilku godzin na urządzeniach y, metalowych. Y, odradzamy. Raczej zachęcamy do spędzania czasu w odosobnieniu, na własnych podwórkach, w lesie, poza miastem, na polach.
Panie Marcinie, jak wszyscy wiemy, że istotą sportu jest rywalizacja i można powiedzieć, że sport no, zastąpił wojnę. No ale w tym momencie chyba wszelkie gry zespołowe odpadają.
Oczywiście podkreślam, wszelkie gry zespołowe, kategorycznie ich odradzam. Walczymy głównie ze sobą, ze swoimi słabościami, trenując swoją wytrzymałość, wydolność organizmu i odporność.
A jeśli chodzi o na przykład w rodzinie rodzice z dziećmi?
To nalegam na to, bliższy kontakt, nawiązać bliższe kontakty ze sobą, razem pójść na przykład do lasku, pobiegać. To oczywiście polecam.
Teraz to my, mieszkańcy małych miejscowości, jesteśmy w komfortowej sytuacji. Przecież każdy z nas ma przydomową siłownię, klub fitness, a nawet nie jeden by znalazł cały stadion sportowy.
Proponuję wyjść z domu, zostawić na chwilę komputery, żeby nam nawet oczy odpoczęły, wyprostować się. Wyjść po prostu proponuję na własne podwórka, do lasu, w pola, tam gdzie nie spotkamy innych ludzi. Niektóre z ćwiczeń, które dzisiaj pokażemy, yy, będą bardzo pomocne. Możemy w ten sposób odciążyć naszych rodziców.
Rozumiem, że chodzi o prace domowe, czyli po prostu jakieś grabki i te sprawy?
No, będziemy wykorzystywać w dzisiejszej lekcji przybory i przyrządy nietypowe. Takie, których nie znajdziemy na sali gimnastycznej.
To ja zapraszam do lasu, który oferuje nam siłownię, klub sportowy i halę sportową w jednym.
Oczywiście do dzisiejszych ćwiczeń będzie nam potrzebny odpowiedni strój sportowy.
No to od czego zaczynamy?
Każdą aktywność fizyczną musimy rozpocząć od odpowiednio przeprowadzonej rozgrzewki. Oczywiście ze względu na sytuację, jaka panuje, nie będziemy z panem Marcinem ćwiczyli dzisiaj razem.
To do dzieła.
O! Jakie świetne miejsce! Można wykorzystać te drzewa do biegu wahadłowego. A teraz slalom naturalny. O! Teraz zaczniemy od rzutów. Rzutów do celu. Jak dawni wojownicy. Trafiony. To już koniec rozgrzewki. Zaczynamy.
Przechodzimy do przydomowej siłowni i klubu fitness. Najważniejsze, żeby raz jedną, raz drugą ręką. A teraz bieg z oporem. O, wspaniałe ćwiczenie.
A teraz czas na relaks. Obrót.
Obrót.
No i zaczekajcie na mnie.
Obrót. Dobra, start, start.
Nie!
Koniec, obrót.
Obrót, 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 obrót.
Obrót. Obrót. Obrót. Obrót. Obrót.
A na koniec ćwiczenia rozluźniające.
I tak oto pokazaliśmy kilka ćwiczeń, które można wykonać bez żadnego specjalistycznego sprzętu. Nasi dziadkowie i pradziadkowie wykonywali te ćwiczenia od zarania dziejów, zachowując tym samym sprawność do końca swojego życia. Nie jeden taki dziadek przeskoczyłby nas młodych. Dwa razy.
Dziękuję bardzo pani Ani i panu Grzegorzowi za współpracę przy filmie. Ja was bardzo zachęcam, żebyście nie tylko siedzieli w domu, nie tylko y, odrabiali zadania. Wiadomo, musicie je zrobić, ale tak samo musicie wyjść na zewnątrz, poćwiczyć troszkę, pomóc rodzicom. Wiem, że mamy bardzo trudny czas, ale to nie zwalnia was z dbałości o własną kondycję, o własne zdrowie. Pamiętajcie, w zdrowym ciele zdrowy duch.
I naprawdę pamiętajcie, nie spotykajcie się z drugimi osobami. Można ćwiczyć samemu, nawet nie wiedząc, nie zdając sobie z tego sprawy, że wykonując przydomowe takie czynności, wzmacniamy swój własny organizm. Wiadomo, nie każda pogoda jest odpowiednia, żeby wyjść na zewnątrz, ale naprawdę, jeżeli pogoda jest sprzyjająca, zachęcam do wyjścia jednak na zewnątrz, złapania trochę świeżego powietrza, nie tylko siedzenia w domu. Dziękuję wszystkim za uwagę i zachęcam do ćwiczeń.
Do widzenia.
Do zobaczenia.
Chociaż uczymy się na odległość, mam nadzieję, że nasze apele nie będą przysłowiowym biciem głową w ścianę.